Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku z nad wody, ale nie będę dzisiaj wędkował. Dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam kilka słów na temat smużaków od firmy Engima Baits, której producentem jest Mateusz Ptak. Jak wiecie, na smużaki łowię osoby śledzące stronę Eagle on the River na Facebooku wiedzą, że od roku czasu łowię już na te smużaki. Jest to bardzo skuteczna przynęta na klenie. Na klenie z powierzchni przede wszystkim. Bardzo efektowna, brania są niesamowite. Także w dzisiejszym odcinku chciałbym opowiedzieć Wam na to, jak ja łowię, jakiego ja sprzętu używam i jak ja prowadzę te przynęty. A efekty, które zobaczycie w dalszej części filmu, potwierdzą moje słowa. Także nie przedłużając, przejdźmy do szczegółów. A więc na samym początku chciałbym powiedzieć Wam kilka słów na temat klenia. Kleń jest rybą bardzo płochliwą, więc z tego względu podstawową rzeczą, na którą musimy zwrócić uwagę przy łowieniu na smużaki, jest podejście do wody. Starajmy się łowić nie przy linii brzegowej, zawsze stanąć kawałek dalej. Jeśli mamy wysokie trawy, tak jak tutaj wkoło mnie jest linia wysokich pokrzyw, różnego rodzaju traw, wykorzystuję to w celach kamuflażu. Kleń Potocznie mówiąc, ma oko w każdej łusce. Zanim my podejdziemy do wody, do łowiska, kleń prawdopodobnie już nas zauważy. W szczególności latem czy wiosną, kiedy to właśnie jest najlepsza pora na łowienie na smużaki. Wczesna wiosna, pierwsze promienie słoneczne, podnosząca się temperatura powietrza budzi do życia owady. Owady, które możemy spotkać nad wodą. Pszczoły, wszelkiego rodzaju żuczki, osy, wszelkiego innego rodzaju owady, które sobie po prostu latają, a czasem zdarzy im się, że spadną do wody i próbując utrzymać się na powierzchni, po prostu są zbierane przez klenie. Jest to przysmak kleni, owady. Głównie owadami się kleń żywi w tym okresie. Większy kleń również i drobnymi rybami. Drobne ryby ma w swoim jadłospisie, ale na smużaki bardzo często fajne efekty są, jak widać. Można złowić również potężne klenie. Ryby 50+ dla mnie to już nie jest nic nowego, łowiąc na smużaki typu osa, która jest według mnie moim ulubionym, dla mnie jest ulubionym smużakiem, którego najczęściej używam. W kolorze naturalnym, jak i w tym roku przekonałem się o tym kolorze czarnym, jak i czerwonym, czy naturalnym, czy również owady pracujące pod powierzchnią. Ale może najpierw o smużakach. Dlaczego smużak osa jest tak skuteczny? Z tego względu, gdyż spójrzcie, jak on jest wykonany. Do złudzenia przypomina swoją budową powiększoną wersję osy pszczoły. I pracując na powierzchni, klenie myślą po prostu, że wpadła naturalna przynęta, darmowa przekąska, jak to się mówi. Swoją konstrukcją również przypomina, to jest mój wniosek, który spędzony czas nad wodą i to wszystko pozwoliło mi wydedukować to, że kształt tej przynęty. Jak widzicie teraz na filmie, osa pracuje w ten sposób, czyli oczkuje ona na powierzchni wody. Według mnie wytwarza ona falę akustyczną, która potrafi zwabić ryby, które nawet stoją w dołkach dwumetrowych, przyklejone do dna. Po drugim, trzecim rzucie prowadzenia osy w tym samym miejscu potrafią wyjść te ryby do powierzchni, zainteresować się osą i równie często ją zassać. Jak spojrzycie później w dalszej części filmu, nieraz miałem takie właśnie sytuacje, że dzięki okularom polaryzacyjnym widziałem, jak klenie z głębokich dołków wychodzą po prostu jak uboty, podnoszą się do osy i ją zasysają.
Tak, i może teraz powiedzmy sobie o tym, gdzie tych kleni szukać. Klenie łowię głównie na małych rzeczkach. W mojej okolicy rzeki mają niewielki uciąg, około 15-20 gram, więc szukam ich po całej długości koryta, gdzieś jakieś zarośnięte miejsca, w szczególności jeśli są nawisy krzewów, drzew, jakieś głębsze dołki od razu widoczne, widać, że z szybszego nurtu woda nam schodzi na głębszy dołek, basen 1,5-2 metry, nieraz 3 metry. W takich miejscach szukam kleni. Nie przeszkadza mi to, że jest dołek 2,5 metra czy 3 metry, ponieważ jak wspomniałem, nieraz miałem klenie, które wychodziły właśnie grube 50, podnosiły się właśnie z dużych głębokości do osy i ją po prostu zażerały. Gdzie więcej? Wszelkiego rodzaju przepływy, napływy, szybszy prąd. Tam troszkę bardziej już trudniej smużaka poprowadzić. Głównie trzyma się go wtedy w nurcie, puszcza się go z nurtem, wysoko kij i trzymamy smużaka w nurcie, czekając na zebranie klenia. Gdzie więcej? Wszędzie tam, gdzie jest trudno dostępne miejsce. Na pewno unikajmy piaszczystego dna, jasnego dna. Kleń nie będzie tam stał, nie będzie się tam trzymał, będzie starał się schować. Jest to bardzo płochliwa ryba i będzie po prostu szukał kryjówek. Dobrym miejscem również jest znalezienie w rzece, w korycie miejsca, w którym jest żwirowy piasek jasny, a po drugiej stronie mamy głębszą rynnę bądź zamolone dno, jest czarny osad na dnie. Tam też klenie lubią stać pod drugą burtą ustawione, czekając na przypływające ofiary. Co do sprzętu. Jakiego sprzętu używam do prowadzenia smużaków typu osa czy owad? Gdyż dla mnie, i powiem tak, kij ten jest dla mnie jako wędkarza osobiście najlepszy. Nie mówię tego, że po prostu krąży wiele stereotypów, że kij ma mieć akcję slow, że kij ma być miękki, że musi być te opóźnienie w zacięciu, żeby smużak był po prostu zassany, żeby nie wyrwać tej przynęty z pyska. Zgodzę się, ale jeśli odczekamy tam tak zwaną sekundę, opóźnimy moment zacięcia dosłownie o sekundę albo dwie, mamy 100% pewność, że ten smużak zostanie zassany, a ryba zacięta w czas. Więc ja używam kija o długości 2,5 metra, ciężarze wyrzutowym 3,12 gram i akcji fast, mocy średniej. Z tego względu, że jest to kij dość szybki, pozwala mi on poprowadzić osę tak jak chcę, czyli oczkując, delikatnie podbijając szczytówką kija, osę, trzymając wysoko, oczywiście nie dotykając przyponem z fluorokarbonu ani powierzchni wody, styka się tylko osa, tak zwany smużak na powierzchni, nie dotykamy ani żyłką, ani fluorokarbonu. Staramy się kij wysoko trzymać i po prostu drgając szczytówką podbijamy osę, wprawiając w oczkowanie naszą przynętę, która jest według mnie najlepszą techniką prowadzenia tego typu przynęty, tego rodzaju, szczególnie osy, bo owady prawie prowadzę już jednostajnie z pauzami, pod prąd, z prądem, zwijając jednostajnie, one same sobie robią robotę. Osę można również przytrzymać w prądzie, ona sama zacznie smużyć, można ją jednostajnie ściągać, będzie smużyła, ale według mnie najlepsze prowadzenie osy jest to właśnie podbijanie, oczkowanie tą osą, udając owada, który próbuje się utrzymać na powierzchni wody, na tafli wody. Dlatego kij o akcji fast pozwala mi wykonywać tą czynność bezbłędnie. Miałem w swoim ręku kije o akcji slow, były one dla mnie za miękkie, nie mogłem po prostu podbijać, za bardzo amplituda drgań była na szczytowej sekcji i ta osa nie pracowała tak, jak powinna pracować. Także jak dla mnie kijek 3,12 gram serii light o akcji fast, kołowrotek 2,5 tysiąca, 2000, żyłka 0,18, 0,16, malutka agrafka 14, 16, przypon z fluorokarbonu 0,18, 0,20, choć niekoniecznie, w zależności od grymasów ryb. I takim zestawem mi się najlepiej łowi. A to dobranie zestawu, jak wiecie, to już w zależności w kwestii wędkarza, kto co komu leży w dłoni, w ręce i jak najlepiej mu się sprawdza, czy mu się najlepiej łowi. Nie można wrzucić wszystkich wędkarzy do jednego worka i nakazać im wędkowania na jeden typ kij, na jedną serię kij, ponieważ no nie zda to egzaminu. Ja łowiłem na kije różne, wolniejsze, szybsze i tak dalej. Ten kij mi przypasował najbardziej, najbardziej mi odpowiada, więc o tym kiju dzisiaj wspominam. Co więcej, zapraszam Was do oglądania, jak to będzie wyglądało po prostu już nad wodą.
Także mamy pierwszą kluseczkę. Osa od Engimy. Bardzo po cichu, pięknie. Pięknie zassał. Zaraz mierzymy. Potężny kleń. 50 jak nic. Spójrzcie na to. Tam tylko widać. Jest ładny klenik na osę. 50 jak nic. Zaraz tylko ładnie go podebrać. Jestem przeszczęśliwy. W końcu po tygodniu wychodzonego, gdzie ryby nie żerowały. Kilka różnych rzek sprawdziłem. Wychodziły, tylko obserwowały przynęty na smużaki. Do czarnej osy tylko wyszedł raz. Zmieniłem osę. Piękny dołek i 51 centymetrów. Piękność. Spójrzcie na tą rybę. Widać troszkę po przejściach dziabnięty, ale spójrzcie. Zażar tak osę.
Ta osa już nie jedną 50 mi dała. Piękna ryba. Potężny. Pięknie walczył. Nie wiem, jak hol się nagrał. Pewnie już go widzieliście. Nie wiem, to starałem się jak najlepiej. Ale to był naprawdę ciężki hol w ciężkich warunkach. Smużaki Engima Osa. Nieraz już 50. To jest trzecia albo czwarta 50 w tym roku już. Jest! Zostawcie łapkę, subskrypcję, lajka. Tyle. Robię zdjęcia i żeby się pochwalić.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Jest kolejny. Proszę. 44. Osa. Ładne, grubiutki. Piękna rybka. Także <laughs> jest kluseczka. Osa Engima Baits. Tym razem czarna. Widzicie? No i już ładna klucha. Także mamy kolejną rybkę. Piękny klenik. Spójrzcie. Piękność, jak torpeda wystartował. Osa od Engimy. 37 cm. I rybka ląduje do wody. Idziemy wypuścić.
I patrz, tu jest ten. Stań sobie tam może, będziesz widział wtedy wszystko. Podchodzę nie za bardzo, nie wychylam się, żeby ich nie spłoszyć, nie?
No.
Bo jak mówiłem, klenie, jest woda troszkę trącona, to jest duży plus.
No. Jest, no.
Bo nie mają aż takiej czystej pożywości.
To ci powiem, jest trącona, bo jak ja jeżdżę, to wiem, jaka jest, nie?
Jest trącona, jest zajebiście. I patrz. Tylko tam, pyk. I tak jak ci mówię, podbijam, nie? Widziałeś?
No.
Jak zabrał? To nie też to będzie taki ze 40. Mamy kolejnego przyjaciela. Wziął jak głupi. Osa. Po raz kolejny. Engima. Że Engima. Kolejny. Jest na plus. Na to, że tu będą. Jest. Jest. O, ładny. Ale zabrał ładnie. Ładna. <gasps> Ładna kluseczka. Jak se pochodzi. Jest. O, taki 45. Dobra. Machamy. Nie podchodzimy zbytnio. Czy ja bym nie podchodził bliżej do wody? Starał się. O. Puszczam. I zbieram. Patrz, widzisz? Jest. Spadł. Nie, idzie, idzie, idzie. Widzisz?
O, ten już ładny.
Masz.
O, super. Dziękuję. O, wyjście. Osa, Engimy. Piękna. Łukasz naprawdę się postarał, <laughs> zabrał mnie na taką wodę, że jestem pod mega wrażeniem. Jesteśmy 10 minut, wyszły już 4 ryby, 3 na macie, dwie 40 i ten z 50 będzie miał, myślę. Za chwilę go zmierzę. Ale jest piękna kluseczka.
Kurwa.
O, ci ładnie zabrało. Popraw.
Aj.
Popraw, popraw. To co mówiłem, poczekać musisz sekundkę.
No. Ale jak fajnie ten, widziałem jak...
No. No. Musisz czekać, stary. A ja na początku też tak miałem. Aha, <laughs> widzę, że już złapałeś, kurde, zajawkę. Musisz poczekać. Jak go widzisz, że wychodzi.
Nie.
Ale wziął. Ole chapnął. Ale ładny. Jest ładna ryba. Ale pięknie. Ściągnął jak dziki. Podbierzesz go, proszę?
Tak.
Bo tam nie mam dojścia. A ładna ryba jest. Nie widać holu nawet. O. Jest. O.
No.
Pięknie ciągnie. Tu jest jeszcze. Dzięki, Łukasz.
Jest. No.
Piękna rybka. Ile będzie miała?
O, 40 jak nic.
40 z hakiem będzie, nie?
No.
Dobra, mierzymy mata.
Ale zobacz, ci tu chapną, mi tam wyjście.
No.
Można posiedzieć chwilę tu.
Można, no. Pięknie. Także, jak widzieliście, osy sprawdzają się. Są efekty na osy, kwestia tylko nauczenia się prowadzenia. Myślę, że w filmie widzieliście, jak ja to robię, jak prowadzę tą przynętę, jakie miejsca już w praktyce, jak to wygląda, gdzie szukam tych ryb, gdzie te ryby wychodzą. Także było widać i ryby z głębszych dołków, które wychodzą po którymś rzucie, ryby na płytszych partiach, przy prowadzeniu owada w jednostajnie uderzenia.
Kleń jest trudną rybą do złowienia, ale przynosi również sporo satysfakcji, bo trzeba ją wypracować, a ryby 50+ naprawdę już sporo przynoszą emocji podczas holu, jak i podczas brania. Także z całym sercem i z przekonaniem wędkarskim bardzo polecam Wam te osy, jak i owady firmy Engima Baits Mateusza Ptaka, gdyż są sprawdzone nad wodą, są testowane nad wodą, przynoszą ryby, są fajne efekty na te przynęty. I myślę, że nie trzeba robić dużo większej reklamy ani zbędnych słów, po prostu ryby i przynęty same się obroniły. Pokazały się, że lubią te przynęty, pokazały się, że łowią, a ja myślę, że pokazałem Wam, jak mniej więcej używać tych przynęt. Także zostawcie komentarze, zostawcie subskrypcję, jeśli się Wam podobało, zostawcie łapkę. Poprosiłbym Was o to, abyście mi napisali w komentarzu, jak to wypadło, jak to wygląda, co mógłbym zmienić, co poprawić. I zapraszam Was do kolejnej serii. Linki macie w opisie do strony na Facebooku, Instagrama mojego, do Engima Baits. Zapraszam Was również do sklepu Engima Baits, też będzie link w opisie. Co więcej, zakupujcie smużaki, bierzcie osy, zakładajcie na wasze wędki, uczcie się ich prowadzenia i machajcie nad wodą, a efekty same przyjdą. Jest jeszcze troszkę czasu, jeszcze jesień taka mocna nie przyszła, klenie nadal zbierają z powierzchni, także zasuwajcie nad wodę, łówcie, a na stronie na Facebooku Eagle on the River i Engima Baits chwalcie się waszymi zdobyczami. Życzę Wam ogromnych 50 i tych kleni 60+, ponieważ te przynęty łowią takie ryby. I czekam na wasze <laughs> relacje z nadwody.
Relacje.
Tutaj Kuba mi pomógł, bo pomaga w nagrywaniu, a mi słowa już brakło. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za spędzony czas i widzimy się na następnym odcinku. Tym razem myślę, że postaram się Wam pokazać, jak łowię swoje pierwsze w życiu klenie. Oczywiście dzięki przy pomocy przewodnika i wybitnego wędkarza, kleniarza, jaki widać teraz piękne lipienie łowi, ale to będzie w następnym odcinku. Także zapraszam Was do śledzenia kanału. Trzymajcie się. Hej!